See you, Brawl Stars. Siema, dzisiaj ja, Kazimierz, oceniam swoje konto. Jestem egoistą, więc daję 10 na 10, żartuję. Ogólnie gram już 5 lat w to coś. Tak cię to bawi tytuł i mam trzy tytuły. Dużo wygranych. Moim zdaniem to jest dużo. Ranga no najwyższa, metek to jest całkiem dobre. Pucharków no całkiem dużo, 50 koła to nawet przyzwoita liczba. Pasa taka se, ale jest dosyć spoko. Edgarek! O kurde. Muszę zmienić aż. No czemu mnie tyle ludzi zaprasza XD, jak nagrywamy te filmy? Dobra. Chłop jest odklejony. Dobrze, lecimy zobaczyć sobie zadymiarzy. Jest to Lili, ranga tysięczna! Żartuję, 1000 pucharków, ale lubię ją. Ale Edgar jest lepszy ogólnie, złoty Edgar, klikajcie w niego, wtedy będziecie mieli legendarnego stardropa. I ogólnie konto jest to moje, więc 2 na 10.